Panie doktorze, co powoduje powstawanie wad i defektów kończyn dolnych? Bo to jest problem medyczny coraz częściej obserwowany wśród Polaków.
Oczywiście zmiany, które pojawiają się już we wcześniejszym okresie, ale najśmieszniejsze i najciekawsze jest to, że proszę sobie wyobrazić, jeśli mówimy o płaskostopie u dzieci, to statystyki są bardzo rozbieżne. Od 3 do 90%. Z czego to wynika? Z tego, że bardzo często nawet my, lekarze, popełniamy błęd w diagnozowaniu tych pacjentów i oceniamy, że jest to płaskostopie, a nie jest to płaskostopie. Pamiętajmy o tym, że u dzieci zawsze na początku jest płaskostopie fizjologiczne.
Na początku przez kilka lat życia jest płaskostopie fizjologiczne, a w którym momencie naszego życia zaczyna być to już patologia?
Myślę, że należy się zacząć niepokoić wtedy, kiedy około 5-8 roku życia stópka nam wygląda niewłaściwie. Jak to możemy ocenić? Bardzo prostym sposobem jest to, żeby sobie mogli rodzice zrobić zdjęcie dziecka i obserwować go od czasu do czasu. Wtedy pojawią się u nas albo nogi szpotawe, albo pałąkowate, które też nie są problemem, bo na początku szpotawość jest także zupełną fizjologią. Natomiast w okresie późniejszym już należy na to zwracać uwagę. Jeśli zaczynają się pojawiać wykoślawienia bucików, trzeba się zwrócić do specjalisty.
No właśnie, a co jest przyczyną tych defektów?
Bardzo różnie jest to interpretowane także w piśmiennictwie światowym. Niektórzy mówią o zmianach już w gronie matki, kiedy jest dziecko źle ułożone. Inne badania z kolei twierdzą, że to są wady, które pojawiają się w okresie nieco późniejszym, kiedy pierwsze miesiące życia decydują o tym, jak się ta stopka uformuje. Musimy zawsze pamiętać o tym, że stópka u dziecka na samym początku jest bardzo miękka. To są same poduszeczki tłuszczowe. Jeśli my w tym momencie jako rodzice zbyt często namawiamy dziecko do wstawania, chociaż ono jeszcze nie chodzi, stopujemy je, jeśli chce powoli do tego dochodzić, wtedy pojawia się problem, bo niestety te zmiany narastają i potem mogą się już stać naprawdę dużym problemem.
Taka potoczna wiedza podpowiada, że obuwie, które nosimy, może być przyczyną powstawania płaskostopia. Czy to jest błędne zdanie?
To też jest błędne zdanie, ale może nie w zupełności. Zależy od tego, jakie jest to obuwie. Proszę pamiętać, że dziecko musi nosić obuwie takie, które jest dla niego bezpieczne i odpowiednie. Co rozumiemy pod tym pojęciem? A więc zawsze pamiętajmy, że bucik powinien być nieco większy. Nie chodzimy do sklepu z pałeczką i nie wkładamy pałeczki do bucika, bo to będzie źle dobrany bucik. Przynajmniej jeden rozmiar większy, uniesiony czubek, obcas, żeby był minimum 5 mm u małego dziecka, u starszych może być nieco wyższy. I obuwie powinno być o elastycznym podłożu, ponieważ pamiętajmy, że jeśli dziecko chodzi tak samo jak my, ruch zawsze następuje z pięty na stopę. Jest to także amortyzacja w naszym porozumiewaniu, przy przemieszczaniu się. W momencie, jeśli do tego dochodzi, że my stopujemy to przez nakładanie obuwia o twardym podłożu, wtedy następują deformacje i problemy.
Kiedy te deformacje i problemy już wystąpią, czy w jaki sposób można je leczyć? Jakie tu metody zastosować? Czy można cofnąć płaskostopie?
No, tu też jest wiele legend i wiele opowieści z tym związanych. Najprostszym rozwiązaniem już jest wcześniejsza nawet profilaktyka, nie samo leczenie. Pamiętajmy, nie zmuszajmy nigdy dziecka do niczego. Niech ono samo funkcjonuje, niech samo chodzi, w swoim rytmie do wszystkiego dojdzie. Jeśli zacznie chodzić w 10-15 miesiącu, to dobrze, nie poganiajmy go. Jeśli zacznie się potem już problem Rzeczywiście z samym leczeniem tej stópki płaskiej, no to niestety ćwiczenia na pewno nam pomogą, ale najlepszym rozwiązaniem jest to, żeby dziecko samo jak najdłużej wędrowało po nierównej powierzchni, przemieszczało się samodzielnie, bez jakiegoś większej pomocy, bez obcisłych sandałków, które często zakładamy, bo nawet jeśli sandałek, to też musi mieć odpowiednią podeszwę z wgłębieniem, tak żeby utrzymać stopę i żeby tam nie dochodziło do szpotawości czy koślawości. Ale przede wszystkim dajmy spokój małemu człowiekowi, niech on się rozwija swoim rytmem, wtedy nie będzie potrzebne leczenie. Oczywiście jeśli to są wady już wrodzone od samego początku, widzimy już kiedy dziecko się rodzi, pojawia się problem, wtedy to leczenie operacyjne, różnego rodzaju uwolnienia i zespolenia, ale na samym początku dajmy dziecku szansę na samo funkcjonowanie.
Czy płaskostopie może w konsekwencji dawać jakieś inne schorzenia medyczne?
Płaskostopie to jedna z przyczyn tego, co potem pojawia się w wieku dojrzalszym. Oczywiście pamiętajmy o tym, że jeśli dochodzi do płaskostopia u dziecka, to potem przez to przekrzywienie stópki w jedną lub w drugą stronę dochodzi także do zaburzenia osi kończyny, a więc kończyny mogą się wyginać w jedną lub w drugą stronę, to co ja pokazywałem na początku, szpotawość, koślawość, która się może pojawiać. Dalszym etapem i problemem, który także wynika w tej zaniedbania tych pierwszych miesięcy życia i zmuszania dziecka do niewłaściwego funkcjonowania, to także zmiany w zakresie stawu biodrowego, ale to odczuwamy dopiero my w wieku dojrzałym i dorosłym. Niestety pamiętajmy o tym, że zawsze jest określony czworobok podparcia. Jeśli my go zaburzymy przez właśnie zmiany wynikające z tego, co powiedzieliśmy wcześniej, to konsekwencje także będą rzutowały na stawy biodrowe, na kręgosłup, częste wady postawy i zmiany. Na przykład skolioza to nie tylko wynikająca jest z deformacji, ale także konsekwencje pojawienia się skoliozy to jest to, co się dzieje we wcześniejszym okresie.
Niektórzy twierdzą, że w starszym albo bardzo starszym wieku także może się pojawić płaskostopie, choć nie mieliśmy go przez całe życie. Czy to jest możliwe?
Płaskostopie raczej zawsze, jeśli pojawia się w wieku starszym, miało swoje podłoże na samym początku u młodego człowieka. Wtedy mówimy o tym płaskostopiu patologicznym już, a nie fizjologicznym i ono wymaga korekcji. Natomiast nie bywa tak, żeby płaskostopie rozwijało się nagle u dorosłego człowieka, który nigdy czegoś takiego nie przeżywał. Owszem, pojawiają się zmiany zwyrodnieniowe typu ostroga piętowa, typu stopa poprzecznie bardziej wydrążona. Natomiast samo płaskostopie to nie jest tak, że nagle pojawia się nam w późniejszym wieku, ale no, zawsze należy zwracać uwagę na to, jak się przemieszczamy, jakiego obuwia używamy, bo obuwie to nie tylko problem dla dziecka, ale także i dla dorosłego. Więc jeśli już mówimy o dziecku i tutaj o tym, co chcemy mu zaoferować, to starajmy się, żeby to było właściwej jakości, nie za najniższą cenę i także produkt o dobrej jakości. Często jest tak, to już też anegdotycznie możemy sobie powiedzieć, że zachwycamy się małą stópką, To jest dobre w Chinach. Tam uwielbiamy tego typu rzeczy i jak pamiętamy, nawet specjalnie obwiązywano stopy, żeby one były mniejsze. To nie nasze warunki europejskie. Tutaj zadbajmy o dobrą jakość, o dobre obuwie, nie żałujmy pieniędzy dla dziecka, jeśli musimy takie obuwie mu kupić.
Jeszcze ostatnie pytanie, bo nasze babki i mamy, no kiedyś to było modne, mówienie, że dziecko powinno chodzić jak najczęściej, jak najdłużej na bosaka, że to jest takie zdrowe dla stóp i że to zapobiega płaskostopiu. Czy to była taka ludowa mądrość, czy coś w tym jednak jest?
Myślę, że w życiu należy czerpać także z ludowych mądrości. Akurat jeśli chodzi o te opowieści babek, są bardzo słuszne i właściwe. Chodzenie na bosaka, zwłaszcza po nierównym podłożu w okresie lata, to jest to, czego byśmy oczekiwali. Unikajmy nawet u małego dziecka jakichś wąskich śpioszków obcinanych. Często mamy popełniają błędy, co obserwujemy w praktyce klinicznej. Dziecko małe w wózku nie chodzi, a już ma bucik przywiązany, przysznurowany bardzo mocno do stopy i wtedy od razu pojawiają się problemy. Jeśli tylko chwilę poczekamy i damy mu szansę, wtedy tych problemów nie będzie. A mądrość babci ludowej zawsze należy przestrzegać i korzystać. W tym jest wiele prawdy.